Cześć i czołem, witajcie wszyscy w moim pierwszym filmiku na kanale. Bitwa AMX 30, mam nadzieję, że wam się spodoba. Pierwsza bitwa dnia dzisiejszego w ogóle, więc no fajnie się grało, nie powiem. Ok, spróbuję schować to, no i zobaczcie, co tutaj się działo. Ja postaram się trochę skomentować to wszystko, ale to już nie za dużo. Także przyjemnego oglądania. Kurczę, tylko teraz potrzebna byłaby tu jeszcze mapka. Okej, zostawimy tak jak jest w takim razie chyba. Chociaż zaraz, da się chyba schować też te boczne paski. To na pewno nam trochę tutaj polepszy widok. Okej, więc tak jak widzicie, no stwierdziłem, że pojadę na B na środek, właściwie na tą linię B3, 4 mniej więcej. No i tutaj na spokojnie. O właśnie, włączę jeszcze wam ten view, który ja widziałem. Na spokojnie lornetką przejechałem sobie tutaj tą linię. Po drugiej stronie, czy tam nikogo nie ma. Na tą odległość to działo francuskie jest naprawdę spoko. Czołg od czasu do czasu potrafi odbić, tak jak w tym filmie zobaczycie, ale też no wiadomo, nie jest niezniszczalny, to jest miękki francuski czołg. No tutaj jakiś helikopter, skąd ja nie wiedziałem skąd do końca, wy macie markery, więc widzicie skąd. No ja już go zauważyłem oczywiście, bo był w miarę blisko i zacząłem ostrzał. No niestety tutaj tylko asysta, ale i tak jak na początek bitwy za darmo asysta. I'll take it. No i dalej sprawdzam oczywiście, jak wygląda tutaj ta linia po stronie przeciwnika, czy tam nikt nie jedzie. To są te znane miejscówki, gdzie często coś widać, coś wyjeżdża, coś się czai, coś stoi, więc warto to sprawdzić. No i no widzicie, teraz już trochę przyspieszyłem, to jest bezpieczne miejsce, to jest taki dołek, więc trzeba było ruszyć gąsienicę, ruszyć czołg i gdzieś pojechać, skoro niczego nie było. Troszeczkę przegrana sytuacja w tym momencie, no dwa punkty zajęte przez przeciwnika, ja już rzuciłem nalot na C, teraz będę rzucał mniej więcej, jak dobrze pamiętam, ja chciałem rzucić na czołg, który został wykryty teraz na D5, ale stwierdziłem, że może na kapa rzucimy. No i tutaj dalej obserwacja po prostu drugiej strony mapy, czy tam ktoś się pojawia, czy tam jakieś kile, może jakaś asysta, no cokolwiek, tak.
Tutaj troszeczkę tego drona się też no nie tyle bałem, co po prostu wiadomo, no ktoś zobaczy, tak, więc stwierdziłem, że tutaj stanę sobie przy skałce, wyłączę silnik za chwilę i po prostu no, chcę być niewykryty, tak? Nawet przez drona, nawet przez gracza, który gdzieś tam sobie stoi gdzie indziej, ale no po prostu zobaczy mnie, wie, gdzie ja jestem, ja nie wiem, gdzie on jest, to jest ten minus, tak? Więc tutaj cały czas nawigacja, patrzenie na drugi koniec mapy, na spokojnie mamy jeszcze chwilę czasu, nic się nie dzieje. Mimo tego, że francuskie czołgi są bardzo szybkie, to warto w nich grać z głową, bo mają też dobrą armatę. To jest na przykład jeden z powodów. I są miękkie, więc tak jechać kimś na czołówkę takim, nie wiem, T-54 to takie not the greatest idea, I would say. No, armata jest duża. No tam już dostrzegłem jakiś czołg, to tak widziałem, że mniej więcej jakiś T-55 lepszy jest i chyba był właśnie. Nie wiem, czy to nie jest jakaś premka czasem. No, będziemy próbować, no. Tutaj się rozglądam, czy niczego nie ma i cały czas na niego. AMX ma dobre opuszczenie działa, więc tak jak widzicie, o, tutaj kolega się odbija. Uszkadza mi jakiś tam moduł, który w ogóle się nie da naprawić. Nawet ja wiedziałem, że on się wychyli jeszcze raz. Często gracze myślą, no okej, wychylę się, ja już znam odległość, więc on mnie zna na pewno. Ja sobie wcześniej wymierzyłem. No i detronize tak zwany. Tutaj myślałem, że się zakopałem, ale francuskie czołgi, dobre maszyny. Dadzą radę w naprawdę wielu dziwnych sytuacjach sobie z jeżdżeniem po górkach. Są bardzo szybkie do tyłu, do przodu. Polecam generalnie. Nie jestem jeszcze profesjonalnym youtuberem, więc musicie mi wybaczyć. Moją audio obróbka jest taka, a nie inna, ale to pierwszy filmik, zobaczymy, jak wyjdzie. No tu też do końca nie widziałem w samej grze oczywiście, co zrobić, tak, w tej sytuacji, bo z jednej strony bałem się jechać na B, widziałem, że ktoś pojechał na B, więc już nie było sensu, więc dalej obserwowałem tutaj no po prostu drugą stronę mapy i jeżeli dobrze pamiętam, okej, tego gościa nie widziałem, a tam był, on mnie widział i nie wiem, czy nie zobaczyłem jego pocisku czasem i cofnąłem się, tak, tak było i no już tu mniej więcej wiedziałem, no kolega oberwał ładnie, bo i gunner, i turret ring, także no to mnie za wesoło. I jeszcze loader do tego.
No jakaś mała zadymka, no bo myślałem, że tutaj jest więcej czołgów wroga. Widzę, że tak naprawdę nie było nikogo. Teraz spadł. Mając markery. No i tutaj przeładowuję sobie na duże HEki z działa i kolejny nalot. Chyba gdzieś w okolicy C to puściłem, jak dobrze pamiętam, przed C od naszej strony. No i jazda. Trzeba coś robić, bo chociaż teraz już widzę, że mam 2 punkty, ale mimo wszystko, no, skoro tu nic nie ma, to dalej trzeba się ruszać, nie będę stał kampił w jednym miejscu, to jest raczej bez sensu. No tutaj ładnie wykorzystałem te smoki, mimo tego, że nie było wrogów, no ja tego nie wiedziałem, tak? Ja to robię jakoś intuicyjnie. Myślę, gdzie mogą być, no i tutaj znowu byłem trochę w dołku, teraz sobie wyjadę. Na C stwierdziłem, że chyba nie będę jechał. O, i helikopter, jak dobrze pamiętam. O, i to będzie strzał, dobry strzał, no, w helikopter. To patrzcie to. Watch and enjoy. Kilometr? No jednak nie. No 700 metrów, ale no main armament, także oddał armata, no. Dobry aim. I tu dalej słyszałem jakieś strzały, rakiety, więc zastanawiałem się, czy jakieś helikoptery są, czy o co chodzi. No i z tego co widzę, to, no, to słyszycie tak sami. I tu na spokojnie już myślę jadę na B powoli, będę się rozglądał. Tam zobaczyłem ZSU. Właściwie jego talerz. No widać stąd, no. Było taki malutki, ale było. Okej, straciliśmy jakiś czołg na UDS-a, widzę. To jest taki z armatką. No to ZSU miał easy job na niego, chociaż on też ma te armatki, no. Better player tak zwany. Okej, tutaj zobaczyłem, że na B padł nasz niemiecki light. Elek PZ-41. No i stwierdziłem, że tam się przyjadę. A tutaj z kolei już słyszałem ten helikopter. No. Czy będzie kolejny kill? Na helikopterze to się okaże.
To było trochę za wcześnie. Tu kryta dostał koleś. Damage of tail. Okay. Jakieś hity. Okej. Dostał z działa i tutaj jeszcze double kill na... Co to było w ogóle? Że to jest 23, okej. No to 20 właśnie przy dziale w AMX jest spoko. No tutaj troszeczkę jakieś odłamki poleciały w tył wieży. Dobrze, że nie przybiło. Nie wiem, czy amunicji to nie uszkodziło czasem. Tam z tyłu wieży. Okej, kolejny heli. No i właśnie, tutaj pytanie za 100 punktów. No to ładnie. Kilometr 200. A ja chciałem sprawdzić, także już wiem. Ładny strzał, naprawdę. No to już piąty kill, jeśli dobrze pamiętam. Tu jest jakaś informacja, nie ma. No ale jakiś tam streak dostałem, z tego co widzę po battle w czacie. No i chwilę jakiegoś rozglądania się i decyzja, bo to coś słyszałem wcześniej, decyzja o tym, że pojechać na C. Przejąć. Czemu nie? Jestem blisko. Ale oczywiście ostrożnie. No i tu chyba coś do mnie strzeliło. No to jest ten Nudes, który padł wcześniej. Tak to wygląda.
A on już był martwy, ale jeszcze. Tak, żeby sobie sprawdzić aima. No tutaj są dziury, widzę w pokrywie silnika z tyłu po tym ZSU. No najważniejsze, że ja byłem przodem turetem do niego, dlatego mi nic za bardzo nie mógł zrobić. Także tutaj też, no to czasami czołg z tyłu jest jednak nawet lepszym, no lepiej przytankuje, tak? Tyłem. Bo z przodu masz drivera, zabiją ci. Niewygodnie, niezręczna sytuacja wtedy się dzieje. Właściwie mam miejsce. No i to chyba już koniec bitwy praktycznie, ale naprawdę ten strzał z kilometra 200 w helikopter poruszający się gdzieś w bok, nie w prostopadle do mnie, no to już była fajna, fajna akcja, myślę. Jak na pierwszy filmik. Ale przeciwnicy dwa punkty przyjmują, chociaż tam nasz med jakiś walczy na jeszcze mój teammate z plutonu, który był chyba pierwszy wtedy w tej bitwie, całkiem nieźle tam powalczył. No ale miałem 4 DD, pamiętam. <laughs> Nie miałem 0, no ale tak wyszło. Chętnie bym wsiadł jeszcze w jakiś samolot albo helikopter sobie polatał. Bo tak zazwyczaj się dzieje w moich bitwach. No już tutaj czekanie tylko, może ktoś przejdzie na C. Pisanie GG. No byłem zadowolony, pamiętam, z tej bitewki. Także tutaj tyle. Dzięki za oglądanie. No i mam nadzieję do usłyszenia i zobaczenia. Cześć.